Oddaj kija. Dawaj kija. Dawaj kija mi. Dawaj kija. To Eupatoria. A my gdzie jesteśmy? Na dzikiej plaży. W kierunku taki. Sara gryzie kija. Po francusku la kija. Temperatura jest taka spokojna, bo jest około trzydziestu pięciu sześciu stopni, ale wieje wiaterek i jest wrażenie, że jest około trzydziestu jeden i pół. O, Sara pchełki chyba dorwały. Co się zaugryzło? Co szukasz? Co jest, Sara? Daj kija! Kija dawaj! Daj kija! Daj kija! Pfu, kurde. Pfu. Dawaj kija. Dasz kija czy nie? Oddaj kija. Szczerze mówiąc, w tym roku ludzi jest mało. Bardzo mało. Ukraińcy trzymają ceny bardzo wysokie. Wyższe niż we Włoszech. Wyższe niż w Hiszpanii. A warunki zostały te same. Powiem więcej, warunki się cofnęły. Tak zwany, może nie Mieszko pierwszy, no ale Breżniew. Breżniew na pewno. Warunki Breżniew. Dobrze, że my mamy nową kwaterę, gdzie są trzy pokoje, klimatyzacja. Ale są takie warunki, że kibel jest na zewnątrz. A ja lubię pływać obiadu. Spokojnie poćwiczę sobie letko. I muszę mieć kibel. I taki mam. Nie, Sara? Tak? No to koniec.